Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje Katechezy Życia Wewnętrznego. Zaprasza święty Piotr z Alkantary. Dusza nie powinna tracić odwagi, choćby doświadczała największych trudności i przeszkód w zachowaniu pokoju wewnętrznego. Przygotuj się na to, że się często znajdziesz zaniepokojonym i pozbawionym tego błogosławionego odosobnienia i swobody ducha, że małe burze i wichry namiętności podniecą w twej duszy jakby tuman kurzawy i roztargnień. Ale Pan i na to poradzi i spuści rosę niebieską, która nie tylko, że tę kurzawę przebije, ale i suchą, jałową rolę Twego serca zrosi i użyźni tak, że na niej zakwitną wonne kwiaty, które się coraz milszą w oczach boskiego oblubieńca Twego uczynią, milszą nawet niż inne dusze. W takich to trudnościach i ustawicznych walkach święci pańscy zdobywali nieśmiertelne korony w nagrodę za odniesione zwycięstwa. I ty w każdej trudności wołaj do Pana. Wejrzyj, Panie, na sługę Twego. Niech się wola Twoja święta spełni nade mną. Wiem, Panie, żeś Ty jest omylić się nie mogącą prawdą. W tym całą ufność moją pokładam. Wołaj: otom, Panie, czyń ze mną, co chcesz. Twój jestem całkowicie i nikt inny nie ma do mnie prawa, ani we mnie nie ma cząstki. O błogosławiona dusza, która się umie tak oddać Bogu za każdym razem, gdy ją niepokój ogarnia. Ale choćbyś w danej chwili nie potrafił tak się na razie skupić i woli swojej doskonale zgodzić z wolą Bożą, jakbyś pragnął, nie upadaj na duchu. Jest to krzyż, który ci Pan Jezus każe wziąć i pójść za Nim.
Wszakże On pierwszy dla Twego przykładu dźwigał krzyż podobny w Ogrójcu, gdzie natura jego ludzka z takim wstrętem od cierpienia się odwracała. Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich. Ale w tej chwili dusza jego powraca do zwykłego spokoju, z wolą jak zwykle swobodną i od wszystkiego oderwaną, z wolą do niczego nieprzywiązaną, bo natychmiast Jezus z wielką pokorą dodaje: wszakże nie jak ja chcę, ale jak Ty. Naśladuj w tym wzór Chrystusa Pana, który Ci chciał zostawić ten przykład z siebie. Nie upadaj na duchu, choćbyś się nawet spostrzegł, że Twoja natura często chce walki uniknąć. Trwaj w pokorze i modlitwie, dopóki nie dojdziesz do zupełnego wyrzeczenia się własnej woli. Dopóki szczerze nie zapragniesz, aby się wola Boża w Tobie i nad Tobą we wszystkim spełniała. Walcz mężnie do końca, ażeby ani na chwilę co innego prócz Boga w Twej duszy nie panowało. Niech Ci nic nie przysporzy żółci, nic nie napawa goryczą. Unikaj w milczeniu z prostotą dziecka każdego, który jest złośliwie względem Ciebie usposobiony, i nie miej do niego najmniejszego żalu ani urazy. Prezentowane treści pochodzą z dzieła Pokój duszy autorstwa świętego Piotra z Alkantary. Wersję książkową lub audiobook nabędziesz w księgarni naJejglowie.pl.